Battlefield 5 był w mojej ocenie pierwszym poprawnie politycznym BF-em. Wprawdzie wydana w 2016 roku jedynka już trochę kierowała się w stronę tejże poprawności, to jednak właśnie piątka podniosła poprzeczkę i to sama sobie, że tak powiem. W tym aspekcie BF 2042 popłynął jeszcze dalej, albo głębiej wprost na dno poprawności. Ale dzisiaj wezmę na warsztat piąteczkę. Oto kilka przykładów, jak bardzo mogła być poprawnie polityczna i na ile się nią ostatecznie stała. Siema, siema, z tej strony Dziki Gamer. Powiem wam, że jak pierwszy raz zobaczyłem trailer zapowiadający grę, to zwątpiłem, że to druga wojna światowa, bo tej wojny to mi ni chuja nie przypominało. Ten nie mniej legendarny już zwiastun jak ten z Call of Duty Infinite Warfare, gdzie Activision totalnie odleciało w kosmos, dosłownie i w przenośni, zdobył chyba rekordową ilość dislike'ów spośród wszystkich materiałów dotyczących Battlefieldów. Po tym trailerze gra została ostro zjechana i nic dziwnego. Mi też się to delikatnie mówiąc nie spodobało. Ale o co właściwie była ta cała gównoburza? Ano o to, że trailer przedstawiał naprawdę dziwne rzeczy mające się nijak do tego, czego uczono nas na lekcjach historii. Twórcy bardzo luźno podeszli do tematu II wojny światowej. Nie kojarzę żadnej laski biegającej z protezą ręki po polu bitwy, no ale correct me if I'm wrong. Jednakże protezy istnieją już od dawna. Najstarsza znaleziona i zidentyfikowana proteza należy do egipskiej mumii. Jest to duży palec u nogi i liczy sobie ponad 5000 lat. Starożytni Egipcjanie byli pionierami w tej dziedzinie i jako pierwsi tworzyli protezy kończyn na większą skalę. Ta, znana dziś jako najstarsza, nie tylko pełniła funkcję estetyczną, ale według naukowców poprawiała także balans ciała i pomagała okaleczonej osobie chodzić. Egipcjanie już wtedy umieli w protezy. Wróćmy jednak do tego, co przedstawiał trailer. Ten waleczny lachon mający protezę ręki posługiwał się nią jak normalną, zdrową ręką. Jeszcze te kilkadziesiąt lat temu nie było to możliwe, gdyż taka proteza po prostu bardziej maskowała kalectwo niż miała jakieś praktyczne zastosowanie, jeśli chodzi o rękę. W 1898 niejaki Giuliano Vanghetti odkrywa możliwość przeniesienia do zasilania protezy skurczów zdrowych mięśni. Proteza ręki wyposażona w źródło energii sterowana potencjałami bioelektrycznymi została jednak skonstruowana dopiero w 1955 roku w Guy's Hospital w Londynie. Tak więc 10 lat po zakończeniu II wojny światowej. Także no, niby mogło dojść do takiej sytuacji, ale na pewno by tak sprawnie nie napierdalała z pistoletu maszynowego. Prawdziwa żołnierka XD. Swoją drogą, kto by ją wysłał z protezą na taką bitwę? Żeby nie było, link do artykułu o historii protez kończyn umieściłem w opisie.
W ogóle cały ten trailer był jakiś taki dziki, jak dziki gamer. Tutaj akcja z tą laską, potem biegnie medyk, który zlewa swojego kolesia proszącego o apteczkę i wpada na typa, który łamie mu kręgosłup. Inny koleś wyskakuje z budynku przez okno, bo na dom jadą czołgi, rozbija się samolot, na jeszcze innych typów spada samochód z mostu, przygniatając ich, a babka z protezą kończy żywot typka, pizgając go deską z gwoździami w ryj. Ogólnie jest totalny rozpierdol. Jak sobie tak porównamy ten zwiastun z tym z BFA 1, gdzie leciała świetna muza Seven Nation Army i tam też była akcja, ale to wszystko miało ręce i nogi, nie to co ta laska tutaj, no to tam to było mega zajebiste. Zresztą było widać po wyświetleniach i proporcji łapek w górę i w dół, co się ludziom bardziej podobało. Ale warto wspomnieć, że cały ten zwiastun został zrobiony na jednym ujęciu, co też może mieć swój urok. Stąd pewnie tyle absurdalnych zdarzeń w tym trailerze, bo coś przecież trzeba było pokazać. Okej, ktoś może powiedzieć, że to tylko zwiastun, a będziesz grał przecież w grę, a nie w trailer. No ciężko by w sumie było zagrać w trailer. I absolutnie się z tym zgadzam. Ja rozumiem, że twórcy chcieli pchnąć trochę świeżości w temat drugowojennych FPS-ów, ale no nie no, trochę popłynęli za bardzo. I na całe szczęście wycofano się z niektórych różnych dziwnych udziwnień przedstawionych w pierwszym zwiastunie. Dziwnych udziwnień, no takie trochę maślane masełko. Przejdźmy do samej gry. Grałem w betę tego BF-a i pamiętam, że mimo wszystko bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła. Grało mi się wybornie, mimo iż miałem drewnianego wówczas kompa wystruganego przez Geppetta. Podczas tej bety jakoś tak wszystko spoko działało. Ale że tak w Battlefieldzie wszystko od razu dopracowane? Nie, no niemożliwe. No i niestety jak przyszedł moment premiery, to już tak super nie było. Często FPS-y spadały do żałosnych wartości, a co jakiś czas grę po prostu wywalało do pulpitu, czego nie było w becie. Nie mam pojęcia, czemu się tak działo. W końcu po którymś tam patchu było już względnie okej, ale gra generalnie nie działała tak jak podczas bety. Dobrze, a jak się teraz gra po tych 7 latach? Bo tak, Battlefield 5 w listopadzie będzie mieć 7 latek, czyli może już iść do szkoły. Jestem wręcz zdumiony, że tak wielu ludzi jeszcze w to gra. W chwili, gdy nagrywam ten film, Steam Charts pokazuje pik graczy 18 tysięcy. Oczywiście do szczytu 114 tysięcy bardzo daleko i już nigdy gra takich wartości nie osiągnie, ale zdecydowanie jest się z kim strzelać. Tym bardziej, że nie każdy ma grę na Steam, bo jest też aplikacja EA Ćwoków, zatem graczy jest więcej. Trochę pograłem do nagrywek i grało mi się naprawdę całkiem przyjemnie. A właściwie to grałoby mi się całkiem przyjemnie, gdyby nie moje problemy z kompem. Coś mój PC tego BF-a nie lubi i co chwilę wywalało mnie do pulpitu. Ba, raz nawet zresetował mi się komp, a kolejnym razem dostałem blue screena. Temperatury wszystko ok, inne gry też, stery aktualne, może śmierdzący Radeon nie lubi się z tym BF-em. A tak oprócz tego to oczywiście dalej zostały rzeczy, które mi się nie Czy wręcz irytują, jak na przykład to, że co drugi żołnierz biegający po polu bitwy ma cycki. Cycuchy są fajne, no ale kobieta biorąca udział w bitwach to była naprawdę rzadkość i nie występowała w regularnej armii, tylko bardziej jakaś partyzantka albo powstania. Chociaż tak to tutaj poniekąd wygląda, że biegamy naprawdę różnymi typami, a niekoniecznie żołnierzami jakiejś dywizji, oddziałów itd. Ponadto jakieś głupie zjeboskórki czy nakurwianie wślizgami a la Krychowiak i celowniki refleksyjne na normalnych broniach. Ale co do tego ostatniego, to nie jest to wcale taka bujda na resorach, chociaż też nie do końca. O co chodzi, to wytłumaczę później. To jest właśnie Battlefield, który mimo iż zrezygnował z pewnych idiotyzmów przedstawionych w pierwszym zwiastunie gry, to jednak musiał iść drogą poprawności politycznej. Przynajmniej przestał wchodzić w dupę niepełnosprawnym. Na szczęście nie widziałem czarnych Niemców, co jest dla mnie zdecydowanie na plus. Za to w USA trochę ich już biega. Pod kątem historycznym nie do końca jest to trafione, bo nawet w armii USA były z tym problemy ze względu na trwającą jeszcze wówczas segregację rasową. Oczywiście wyjątki były, no ale właśnie, to były wyjątki. Głównie służyli w oddziałach pomocniczych i lotnictwie, ale w oddziałach złożonych tylko z ciemnoskórych, jak na przykład 332 Grupa Myśliwska, na podstawie której powstał film Czarna Eskadra z Laurencem Fishburnem w roli głównej. To Morfeusz z Matrixa, jakby ktoś nie ogarnął. Albo w sumie odwrotnie, bo Matrix był później. Afroamerykańscy lotnicy odnosili sukcesy. Równie znaczące zwycięstwa zapisywali na swym koncie czarnoskórzy czołgiści z 761 Batalionu Czołgów na francuskiej i holenderskiej ziemi. To właśnie oni nosili wymowną nazwę Czarne Pantery. Włączeni zostali do trzeciej armii generała George'a Pattona, który długo miał wątpliwości, czy się na to zgodzić. Zdecydowały w końcu entuzjastyczne raporty, w których podkreślano motywację do walki Czarnych Panter. Dopiero w 1948, czyli 3 lata po zakończeniu II wojny światowej, prezydent Harry Truman zniósł segregację rasową w całej armii USA. I tak to właśnie wyglądało, a tutaj co drugi taki biega. Albo taka, co udaje, że ma ptaka. Kobiety na polu walki, celowniki refleksyjne na zwykłych broniach, czy skórki postaci, które bardziej przypominają jakichś najemników lub obszczymurów niż prawdziwych żołnierzy. W ogóle nazwy zwalają z krzesła. Rozbitek, załatwione, tak dobrze słyszysz, załatwione, machlojki, kopacz rowów, podpalacz szczurów, czy wreszcie moje ulubione udar słoneczny. Kurwa, udaru to ja dostaję, jak to czytam i na to patrzę. To wszystko burzy atmosferę prawdziwej II wojny światowej. Ja wiem, że to gra arcade i wcale nie musi być odwzorowana jakoś super szczegółowo, ale ogólnie jak wiecie bądź nie, to jestem trochę grową konserwą, jak już wielokrotnie wspominałem w moich materiałach i mnie po prostu takie rzeczy irytują. Ale że mi się to nie podoba, to nie znaczy, że komuś się nie będzie podobać. Po prostu jestem człowiekiem starej daty, może i boomerem, a na pewno Grową konserwą. Kiedyś FPS-y wyglądały nie za dobrze ze względu na kształtowanie się dopiero grafiki komputerowej, ale jednak twórcy starali się trzymać realiów historycznych i nie próbowali przypodobać się graczom na siłę. Nie przypominam sobie, żeby stare kody, BF-y czy medale były aż tak bardzo udziwniane. Ale takie czasy, że poprawność polityczna wchodzi z buciorami w różne sfery i nie ominęło to też gier wideo. Z jednej strony rozumiem, gra ma zarabiać hajs, więc wejdźmy w dupkę jakimś grupom społecznym, a nastąpi nowy przypływ graczy, a co za tym idzie hajsu. Ale imo trzeba znaleźć gdzieś złoty środek i częściowo temu BF-owi się to udało. Ale podkreślam, tylko częściowo. Wspominałem wcześniej o celownikach refleksyjnych, że są dostępne w grze. I tutaj sprawa nie jest wcale taka oczywista, jak mogłoby się wydawać. Owszem, celowniki refleksyjne istniały już wcześniej, były montowane już pod koniec I wojny światowej, a podczas drugiej stały się już standardem. Ale z racji swej delikatności i sporych rozmiarów były montowane tylko na samolotach. Pierwszy komercyjny celownik refleksyjny przeznaczony do broni osobistej został wyprodukowany w 1945 roku przez firmę Swain Nelson i nazywał się Nydar Model 47. Nie wiem, czy dobrze to czytam i nigdzie nie znalazłem też dokładnego info, czy powstał jeszcze podczas trwania wojny, czy już po niej. Co ciekawe, w grze występuje pod identyczną nazwą, zatem teoretycznie jego obecność w grze nie jest czymś fikcyjnym, ale w praktyce raczej nie powinno go tu być. Aczkolwiek Battlefieldy to nie żadne realistyczne symulatory wojenne, więc uważam, że akurat na to można przymknąć oko. Na ekranie pokazują się właśnie inne ciekawe filmy o serii Battlefield, do których obejrzenia zachęcam, i subskrybujka. Wielkie dzięki też dla osoby, która jako pierwsza zdecydowała się wesprzeć kanał. Tyle ode mnie na dziś, trzymajcie się dzikusy.